Zbliża się czas wysadzania rozsad do gruntu, dlatego powiedzmy sobie dzisiaj kilka słów na temat hartowania rozsad przed ich posadzeniem. Hartowanie rozsady jest niczym innym jak tylko przystosowaniem roślin do warunków, jakie panują na zewnątrz. Są to takie czynniki jak wiatr, niska temperatura, wyższe nasłonecznienie i mniejsza wilgotność podłoża. Hartowanie powinno się rozpocząć około dziesięć dni przed planowanym wysadzeniem rozsady. Jeśli sadzimy na przykład pomidory do gruntu piętnastego maja, to będzie to około piątego maja. I hartowanie polega na tym, że ograniczamy podlewanie, to znaczy czasami pozwalamy trochę wyschnąć ziemi i yy, wietrzymy pomieszczenie, w którym są rośliny, lub wystawiamy je na zewnątrz. Jeśli mamy w tunelu, no to trzeba koniecznie wietrzyć ten tunel, wpuszczać tam trochę wiatru, żeby się rośliny przyzwyczaiły do przewiewu powietrza i do, i do niższej temperatury, żeby nie były po prostu przyzwyczajone do ciepła. A jeśli produkujemy rozsadę w pomieszczeniu, to po prostu wystawiamy sobie na parapet albo otwieramy szeroko okno. Hartowanie zaczynamy od krótkiego czasu, od na przykład trzech czy czterech godzin dziennie i tak stopniowo zwiększamy ten czas, zwiększamy czas, który rośliny są hartowane, aż pod koniec hartowania jest to no już cała doba. Oczywiście bardzo ważne jest to, żeby nie było wtedy na zewnątrz przymrozków, no bo wiadomo, takie rośliny mogą zostać uszkodzone przez mróz. Jeszcze taka rada odnośnie hartowania y, takich roślin jak na przykład melon, y, są to jak takich roślin wrażliwych, ponieważ, ponieważ melony podczas hartowania bardzo często ulegają y, uszkodzeniom od słońca, to znaczy y, są często uszkadzane przez zbytnie nasłonecznienie i doznają poparzeń słonecznych, dlatego trzeba też uważać i no, nie dawać, nie dawać ich od razu na pełne słońce, bo tak jak widzicie tutaj na tych liścieniach są trochę uszkodzone. W zeszłym roku zdarzyło mi się, że nawet te liście właściwe w dużym stopniu zostały uszkodzone przez promieniowanie słoneczne. A tak jeszcze wam powiem, jeśli chodzi o moje rozsady w tym roku. No nie ma szału, są raczej dość kiepskie, ale też oczywiście urosną i mam nadzieję, że obficie zaowocują te rośliny. Trochę wybiegły niestety.
Jeszcze tutaj będę dosypywał ziemi do tych doniczek. No i mam nadzieję, że wszystko będzie z nimi dalej w porządku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.